CO2 levels, instead of dropping, are rising ever faster. Poziom CO2 zamiast opadać podnosi się z roku na rok coraz szybciej, a Polska ze swoją chybioną polityką energetyki opartej na węglu i o ironio węglu importowanym z Rosji i USA stała się w tej chwili głównym producentem zanieczyszczeń i gazów cieplarnianych wśród członków Unii Europejskiej, dołączając do światowej czołówki najgorszych Chin i USA. Premier Polski wręcz z żenującą szczerością przyznał niedawno, że nie interesują go przyszłe pokolenia, którym pozostawimy nie nadające się do zamieszkania pustynie i zgliszcza, nad którymi co jakiś czas przewalać się będą mordercze huragany o nieznanej dotąd sile. Premiera Tuska, jak sam stwierdził, interesują jedynie dzisiejsi wyborcy, którzy chcą tu i teraz taniej energii, niezależnie jak brudna. W tej sytuacji uważamy, że teatr uliczny i obejmowanie drzew już nie wystarczą. Od dziś nasze postacie z biomasy dokonywać będą aktów samospalenia w każdym ważniejszym mieście Polski, Europy i świata, w nadziei, że w końcu uda nam się razem wymóc na naszych rządach, by za obietnicami czystej i zielonej energii szły czyny.